Już jeden z ostatnich pociągów, nie wiem czy nie ostatni, do Łodzi. Od jutra autobusy będą kursować, będą robić nowy przystanek w Zgierzu. Budować przy torach. Także dzisiaj ostatni dzień kursowania pociągów aż do chyba 5 maja bodajże. Nie będą kursować pociągi. ŁKA na trasie Łowicz Główny Zgierz. Dionizos. Mam informację, że Mikole nie wysiądą. Gdzie oni są? O kurwa, gdzie oni są? Nie ma ich. Gdzie oni są, kurwa? Tak trze strasznie. Niezła. O.
Warta. Mazovia odjeżdża. To jest Mazovia, która jedzie z Płocka. Warszawy. Dzisiaj jest sobota, więc już ostatni pociąg do Łodzi Widzewa. Od jutra jeżdżą na tej trasie do Zgierza autobusy komunikacji zastępczej z powodu budowy nowego przystanku w Zgierzu. Ostatni albo przedostatni, nie jestem pewien, musiałem sprawdzić. Trochę jakiś taki uprzed. Coś odbija. Chyba jeszcze jeden pociąg Ełki, bo widzę tam stoi na torach postojowych, także to był przedostatni chyba. Chyba że służbowo pojedzie. To jest... O. Na zakończenie dzisiejszego filmu Vectron Sołek Cargounit.